Zaczynamy kolejny odcinek Wojskowych Newsów. Witam Was bardzo serdecznie. Kolejna ropucha poszła na dno i o tym dzisiaj pogadamy. Będzie także o kolejnych akcjach Rosjan, ale tym razem w kosmosie. USA podejrzewają bowiem, że mogą oni planować umieszczenie tam broni jądrowej. A na skołatane serca, przynajmniej niektóre, podam informację o zapowiedziach pana ministra Kosiniaka-Kamysza o woli kontynuowania podpisanych kontraktów z Koreą Południową. O tym i nie tylko o tym właśnie dziś. Zapraszam. Ropucha zatopiona. Okręt desantowy typu 775 Cezar Kunikow, zbudowany w Polsce w czasach ZSRS, został upolowany przez ukraińskie drony nawodne i poszedł na dno. Ukraińcy opublikowali nagranie z nocnej akcji. W związku z tym atakiem Rosjanie mają tylko kilka okrętów tego typu do dyspozycji na Morzu Czarnym, a z powodu zamknięcia cieśnin czarnomorskich przez Turcję kolejnych nie mogą sprowadzić, a są bardzo ważne dla rosyjskiej logistyki, ponieważ to one, m.in. dostarczają sprzęt na okupowane południe Ukrainy. A załoga okrętu liczy do 87 marynarzy, ale los ich jest nieznany. Być może wszyscy odeszli z tego świata, a może część została uratowana. Magura, czyli dron użyty do ataku, staje się coraz większym problemem dla floty czarnomorskiej, która notorycznie nękana jest atakami. Koszt-efekt jest świetny dla Ukrainy, ponieważ jeden dron tego typu kosztuje nie więcej niż kilkadziesiąt tysięcy dolarów, a tymczasem rosyjskie statki toną bądź są uszkadzane. Na początku lutego tego roku Rosjanie stracili na przykład okręt rakietowy Iwanowiec projektu 12411, który został również unieszkodliwiony przez drony Magura. W związku z tymi wydarzeniami pracę, mówiąc kolokwialnie, miał stracić admirał Wiktor Sokołow, dowódca floty czarnomorskiej, ale trudno potwierdzić te nieoficjalne informacje. Swego czasu Ukraińcy informowali o jego śmierci wraz z rosyjskimi oficerami podczas ataku na Sewastopol we wrześniu ubiegłego roku, a jak widać admirał dalej żyje. Niezależnie od tego, kto dowodzi flotą czarnomorską, jej statki idą na dno, co jest oczywiście świetną informacją. Spotkanie premiera Polski i Finlandii. Donald Tusk spotkał się ze swoim odpowiednikiem z Finlandii, czyli Peterem Orpo. To, co nas może i powinno zainteresować, to konkluzje z tego wydarzenia. Mianowicie Polska i Finlandia będą wspólnie współpracować w obronie granicy wschodniej i tu sprawa dotyczy jej szczelności. Premier Tusk zapowiedział, co wielu zasmuci, a mnie oczywiście nie, że mur graniczny z Białorusią zostanie zmodernizowany i wzmocniony.
aby jeszcze lepiej chronił nas przed działaniami Białorusi. Inna kwestia to współpraca naszych przemysłów wojskowych w celu zwiększenia ich wydajności, aby mogły sprostać zwiększonym potrzebom naszych wojsk. Natomiast ja bym się skupił na obronie cywilnej. W tej sprawie mamy nawiązać współpracę właśnie z Finlandią, która od lat ma już sprawdzony model jej funkcjonowania. Premier Polski powiedział, że wprowadzimy nowe zasady jej funkcjonowania w naszym kraju. Przywrócimy treningi, wybudujemy i unowocześnimy infrastrukturę. Czyli nadchodzi nowe otwarcie. Dla mnie brzmi to naprawdę dobrze, ale poczekajmy na konkrety. Współpraca w tej kwestii właśnie z Finlandią to według mnie bardzo dobra informacja. Obyśmy nie zostali wyłącznie na deklaracjach. Rosjanie z bronią jądrową w kosmosie? W zeszłym tygodniu gruchnęła informacja, która zatrzęsła USA. Mike Turner, czyli szef Komisji Wywiadu w Izbie Reprezentantów, poinformował o poważnym zagrożeniu dla bezpieczeństwa narodowego Stanów Zjednoczonych. Choć nie sprecyzował wprost, o co chodzi, to po kilkunastu godzinach ustalono, że najprawdopodobniej miał na myśli umieszczenie bądź plany umieszczenia przez Rosję broni jądrowej w kosmosie. Miałaby ona zwalczać satelity, a nie służyć do atakowania obiektów na Ziemi. Wybuch ładunku jądrowego w kosmosie, szczególnie o dużej mocy, zniszczyłby wiele satelitów, a te, które przetrwałyby, najprawdopodobniej nie mogłyby dalej pracować. Byłoby to spowodowane impulsem elektromagnetycznym z wysokoenergetycznymi cząstkami, które są zabójcze dla satelitów. Oczywiście taki impuls uszkodziłby wszystko, także rosyjskie jednostki, no ale chyba nie trzeba tłumaczyć, kto bardziej na tym straci. Rosja czy szeroko rozumiany Zachód, który w dużo większym stopniu korzysta z komunikacji satelitarnej, GPS-u itd. Zatem użycie takiej broni praktycznie zakłóciłoby życie na naszej planecie, od strony właśnie szeroko rozumianej komunikacji. Niemniej przedstawiciele administracji USA trochę tonują nastroje i mówią, że Rosja jest daleko od urzeczywistnienia takich zamiarów. Niemniej faktycznie takie prace prawdopodobnie prowadzi. Naprawdę, drodzy widzowie, żyjemy w ciekawych czasach i od momentu wybuchu pandemii COVID-19 cały świat zaczyna nam się sypać. Albo, mówiąc inaczej, przeobrażać. Ciekawe, jaki będzie rok 2024. Umowy z Koreą Południową będą realizowane. Minister Obrony Narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz potwierdził kilka dni temu, że podpisane umowy z Koreą Południową będą kontynuowane. Przy okazji wbił szpilę w poprzedni rząd i stwierdził, że w przeciwieństwie do niego nikt nie będzie zrywał kontraktów. Miał tu na myśli oczywiście na przykład kwestię śmigłowców H225M Karakal, które mieliśmy kupić w liczbie kilkadziesiąt egzemplarzy, no ale PiS nie zrealizował tego kontraktu, podpisanego jeszcze za czasów rządu PO-PSL. Aczkolwiek można tu znaleźć pewne zgrabne sformułowanie pana ministra, takie jak chyba, że wystąpią nadzwyczajne okoliczności dotyczące finansowania.
Czyli można to zrozumieć w ten sposób, że jeśli Korea Południowa nie pożyczy nam odpowiedniej sumy dolarów, no to kontrakty rzeczywiście mogą nie zostać zrealizowane. Piłka zatem po ich stronie. Minister zapowiedział także, że pod koniec roku nasza armia ma liczyć już około 220 tysięcy żołnierzy. Przy okazji poinformuję Was o, myślę, sporych zmianach kadrowych, a mianowicie na szczytach żandarmerii wojskowej. Nowa władza, a zatem nowi ludzie. Generał dywizji Tomasz Połucha został odwołany ze stanowiska komendanta głównego Żandarmerii Wojskowej, a generał brygady Robert Jędrychowski ze stanowiska zastępcy komendanta głównego Żandarmerii Wojskowej. Na ich miejsce zostali powołani na stanowisko komendanta pułkownik Tomasz Kajzera, a zastępcą została pani podpułkownik Edyta Korolczuk. Bory dostarczone. Kolejne karabiny trafiły do polskiego wojska. Tym razem chodzi o realizację umowy z 2023 roku za prawie 3 miliony złotych. Na jej podstawie nasi żołnierze otrzymali 50 borów, czyli karabinków wyborowych o kalibrze 7,62 mm. Co warte podkreślenia, producent dostarczył je pół roku przed terminem. Łącznie mamy ich już ponad 1000. Bory wyróżniają się brakiem kolby, co z jednej strony zmniejsza masę wynoszącą około 5,5 kg, a także wymiary, co czyni karabin bardziej kompaktowym. Za jego pomocą można eliminować cele nawet na odległość 1000 metrów. Mowa tu zarówno o sile żywej, jak i o innych obiektach, które oczywiście można przebić amunicją w tym kalibrze. Maksymalna ilość naboi w magazynku to 10 sztuk. Rakiety GLSDB wreszcie na Ukrainie. Co prawda kilka miesięcy po terminie, ale wreszcie pociski Ground Launched Small Diameter Bomb trafiły na Ukrainę i są już bojowo używane. Opóźnienie było spowodowane problemami w produkcji. Ich zasięg to nawet 150 km. Jak więc widzicie, to spore wzmocnienie ukraińskiej artylerii. Są oczywiście ATACMS o zasięgu jeszcze większym, ale ich Ukraińcy mają zdecydowanie za mało. GLSDB składa się z dwóch głównych elementów, czyli rakiet M26 oraz precyzyjnych bomb lotniczych GBU-39. System ten opracował Boeing z Saabem. Rakieta odpalana z wyrzutni HIMARS czy M270 wynosi na odpowiednią wysokość GBU-39, która następnie oddziela się od niej i leci do celu, eliminując go. Zatem Ukraińcy mają kolejną broń dalekiego zasięgu i niech robią z niej dobrą robotę na ukraińskim froncie. Leopardy 2 dla Włoch. Program postępuje. Do włoskiego parlamentu wpłynął dokument zatwierdzający zakup niemieckich czołgów dla Półwyspu Apenińskiego. Dzięki niemu dowiadujemy się, jakie plany mają Włosi. A mianowicie chcą łącznie zamówić 272 maszyny, z czego samych czołgów ma być 132 egzemplarze. Reszta to wozy towarzyszące, jak mosty szturmowe czy czołgi inżynieryjne. Włoskie Leopardy 2A8 IT będą wykorzystywać sporo elementów włoskiej produkcji, jak na przykład system kierowania ogniem czy system zarządzania polem walki. Zostaną one wyprodukowane we Włoszech. Przy tak dużym zamówieniu oczywiste jest, przynajmniej dla mnie, że linia montażowa powstanie właśnie tam. Koszt całego programu ma wynieść prawie 8,5 miliarda euro i zająć około 14 lat. Zatem chyba nie aż tak długo.
Patrząc na terminarz dostarczenia Leopardów dla innych krajów. Kto wie, czy niemieckie firmy nie wykupią także slotów we włoskiej fabryce do produkcji maszyn dla innych krajów. No ale wiem, że teraz już trochę popłynąłem. Wracając jednak do głównego wątku. Leopardy 2 będą stanowić trzon włoskich sił pancernych wraz z zmodernizowanymi właśnie czołgami Ariete do standardu C2. Chociaż jeśli pozwolą na to chęci i oczywiście pieniądze, to możliwa jest ich dalsza modernizacja do standardu C3, gdzie na przykład będą armaty Rheinmetall 120 mm L55A1, czyli ta, która będzie zapewne używana w czołgach Leopard 2A8, a także na przykład w Challengerach 3. Zatem jak widać, niemiecka armata zaczyna szturmem zdobywać europejski rynek. A przypomnę Wam, że elementy armaty Rheinmetall, w tym lufy, produkuje na licencji HSW. Aczkolwiek mowa tu o starszym rozwiązaniu, używanym na przykład w Leopardach 2A5 czy 2PL, długości 44 kalibrów. No ale szlaki zostały przetarte, więc może będziemy produkować elementy L55. Kiedyś. No i dobrnęliśmy do końca. Dzięki za poświęcony czas. Super, że jesteście. Przypominam o możliwości subskrybowania kanału, jeśli oczywiście pasuje Wam i lubicie to, co robię. No i jak zawsze widzimy się w komentarzach. Trzymajcie się, miłej niedzieli i do następnego odcinka. Hej!